Cześć, ja jestem Tomek, to jest mój kanał, a dzisiaj na moim kanale chcę Wam pokazać moją konsolę NeoGeo C D wyposażoną w S D Loader, który umożliwia wgrywanie gier z kart S D. Przyjrzymy się, co oferuje ten S D Loader, wejdziemy do menu, zobaczymy, jakie są opcje, opcje ustawień, opcje gier. No i może chwilę pogramy. Zapraszam. Konsola Neo Geo została wydana w Japonii we wrześniu dziewięćdziesiątego czwartego roku. Do Europy i do Stanów trafiła w grudniu dziewięćdziesiątego czwartego roku. Konsola jest konsolą dość specyficzną, bo S N K, jak wiadomo, robiło przede wszystkim gry i automaty arcade. I ta konsola posiada bardzo ciekawą i zarazem chyba unikalną bibliotekę gier, a mianowicie te wszystkie gry, które wychodziły do salonów arcade, może nie wszystkie, ale zdecydowana większość jest dostępna właśnie na konsoli Neo Geo. Na żadnym innym sprzęcie chyba nie było, nie było tyle, to nawet nie konwersji, bo one są prawie zrobione jeden do jednego, jak gry z automatów. Konsola moim zdaniem wyszła troszkę, troszkę za późno. Pamiętajmy, że w dziewięćdziesiątym czwartym roku wszyscy już mieli bardzo mocne parcie na gry trzy D. Tak jak wspominałem, Neo Geo pokazało się w, we wrześniu w Japonii, a przypominam, że już w marcu dziewięćdziesiątego czwartego roku na rynek trafiła konsola trzy D O od Panasonica, która miała być konsolą oferującą gry trzy D, a oprócz tego dziewięćdziesiąty czwarty rok to także premiera PlayStation od Sony. Więc niestety, niestety S N K ze swoim Neo Geo C D nie odniosła sukcesu. Sprzedali ją w ilości pięćset siedemdziesiąt tysięcy sztuk, jak podaje Wikipedia. Dla porównania trzy D O od Panasonica sprzedało się w ilości dwóch milionów. O Sony PlayStation nie wspominając. W związku z czym jest to konsola niezbyt popularna, ciężko dostępna, ale posiadająca naprawdę fajną bibliotekę gier i dzisiaj z punktu widzenia kolekcjonerskiego jest sprzętem chyba dość poszukiwanym.
Konsola jest wyposażona w czytnik C D ROM o prędkości jeden i między innymi prędkość ładowania gier była powodem niesamowitej krytyki, jaką spotkała ta konsola. Czasy ładowania gier były tak długie, że bardzo dużo ludzi właśnie rezygnowało z zakupu przez, przez te czasy ładowania. Dobra, przejdźmy do takiego widoku. Tutaj jest moja konsola S N K <clears throat> NeoGeo C D. Nie mam niestety żadnych oryginalnych płyt, żeby Wam pokazać różnicę w czasie ładowania. Natomiast ta konsola potrafi też odczytywać płyty C D audio. I taką płytę <clears throat> tutaj w środku mam. Ona jest mega, ale to mega, mega porysowana. To jest moja płyta, którą testuję wszystkie, e, wszystkie czytniki. Jeśli konsola albo urządzenie jest w stanie odczytać coś takiego, to naprawdę laser jest w dobrej kondycji. Dobra, ale do tego pójdziemy, przejdziemy później. Odpalmy sobie tą konsolę. <clears throat> A, może jeszcze, jeszcze tak gwoli wyjaśnienia. Z tyłu, co mamy z tyłu? Z tyłu mamy gniazdo zasilania, mamy gniazdo A V, tutaj jest gniazdo S-Video, gniazdo kompozyt i cincze do wyprowadzenia sygnału audio. Ja korzystam tutaj z tego, z tego gniazda A V oferującego obraz jakości R G B, czyli najlepszej możliwej chyba do uzyskania na tej konsoli. Konsola jest w wersji japońskiej, wymaga takiego zasilacza, takiego transformatora napięcia z dwustu trzydziestu na sto dziesięć woltów. Zasilacz jest japoński. Ciach, wpinamy. Pad. Według mnie pad jest jednym z najlepiej wykonanych padów ever do konsol tamtego okresu. I nie tylko tamtego. Posłuchajcie. Nie wiem, czy to będzie słychać. Ten grzybek jest na mikrostykach. Jest absolutnie, absolutnie genialny. Jest ośmiokierunkowy na mikrostykach. Ma cztery przyciski. Przycisk start, przycisk select, nie ma triggerów, ale gra się nim po prostu genialnie. Jest jednym z najlepszych w mojej ocenie padów do konsol e, tamtego okresu. Konsola czwartej generacji, konsola dwa D.
Z fajną biblioteką gier. <clears throat> Dobra, odpalmy tą konsolę. Pokażę Wam, jak, jak działa ten S D, S D Loader. O, sobie to przesuniemy troszkę niżej. <clears throat> Dobra, odpalmy tą konsolę. Konsola jest podłączona kablem R G B zakończonym wtyczką złączem euro przez Meduzę i przez taki upscaler, konwerter sygnału po to, żeby, żeby prze-, o, w zasadzie to mógłbym to pominąć, ale już mam taki setup zrobiony i niech tak zostanie. <clears throat> Dobra, jedźmy. Dobra, tak nam się odpala konsolka i to, co widzimy, to jest menu naszego S D Loadera. Mamy tutaj alfabecik. Możemy wybrać alfabetycznie spod danej litery interesujący nas tytuł. Przyciskiem, przyciskiem tym czerwonym potwierdzamy wybór gry i ładujemy grę. Pod przyciskiem zielonym mamy opcje, a w opcjach mamy ustawienia. I zobaczcie, tutaj możemy sobie określić, jakiej, jakiego regionu chcemy, by nasza konsola była rozpoznawana. Konsola była o tyle ciekawa, że nie miała żadnego, żadnej blokady regionalnej i gry, które były na nią robione, wychodziły praktycznie w jednej wersji, ale w kilku językach. I w zależności od tego, jak konsola się identyfikowała, przedstawiała, taki był ładowany język danej gry. W związku z czym nawet te japońskie gry, jak, jak zobaczycie, w momencie, kiedy sobie tutaj ustawimy, tam nie wiem, region, region Ameryki albo Europy, będą nam oferowały język angielski. No chyba że ustawimy sobie brazylijski albo... Aha, brazylijski. No brazylijski będzie wtedy będzie po hiszpańsku, jeśli dana gra oferuje takie, taki język. Więc zostawimy sobie region jako Europę i tak nam się będzie ta konsola identyfikowała. Co my tu mamy? Tutaj mamy takie ustawienia. Tutaj, nie wiem, czy zobaczycie, przełączę widok.
Tutaj mamy w, w tą kratkę wsadzoną kartę S D i pod tą kartą, tutaj nie wiem, czy będzie to widać, świeci na, na mojej ręce świeci się taka zielona dioda. I kolor tego podświetlenia, tak jak tutaj widzicie na ekranie, o tutaj, idle L E D, czyli w stanie spoczynku możemy sobie zmienić, nie wiem, czy to będzie widać, na zieloną, niebieską, czerwoną, białą, jakąś tam magentę. Możemy sobie to dowolnie modyfikować i w momencie, kiedy gra będzie ładowana, kolor tej diody się zmieni na, tutaj w tym przypadku na czerwony. Możemy sobie ustawić wygaszacz ekranu, możemy sobie włączyć bądź wyłączyć efekty dźwiękowe, tak jak teraz. Nie wiem, czy to słyszycie, ale myślę, że tak. I prędkość animacji ładowania, albo powolna, albo szybka. To jest animacja początkowa, albo stara, albo nowa. Wychodzimy żółtym. Tutaj mamy menu save state'ów. I tutaj możemy sobie robić backupy, usuwać dane. Wejdźmy jeszcze raz do menu. Co zrobiłem? Nie wiadomo. Pewnie włączyłem jakąś grę. No jak już włączyłem, to zobaczmy. Zobaczcie, jak szybko ładuje. Gdzieś na YouTubach można sobie zobaczyć, jak powoli gry ładują się z płyt C D. Przeraźliwie powoli. Naprawdę, uwierzcie mi, oglądałem, oglądałem, nie mam niestety żadnej, żadnej, można, można byłoby wypalić jakąś płytę C D, natomiast, bo ona nie ma żadnych zabezpieczeń antypirackich i, i czyta normalnie kopie zapasowe. Ponoć. Bo oczywiście tego nie próbowałem, mając tutaj S D Loadera, nie mam takiej potrzeby, żeby, żeby się bawić w płyty, ale z tego co wiem, konsola nie ma żadnych zabezpieczeń, nie ma blokady regionalnej, w związku z czym czyta wszystko. Żeby wyjść z gry, wciskamy jednocześnie Select i Start, dajemy Quit Game i wraca nam do menu wyboru gier. Chciałem wejść w opcje jeszcze. Co tu mamy? Tu mamy, możemy sobie zdefiniować jak, nazwę katalogu, w którym będą zapisywane save state'y.
Możemy załadować jakiś tam save state, możemy zaktualizować firmware. I tutaj mamy wersję tego S D Loadera, tego urządzenia, które jest zamontowane. To jest urządzenie oparte o taki projekt, to się nazywało O D E, Optical Drive Emulation bodajże, jak mi pamięć nie myli. I to jest od Furtek, od firmy Furtek. <clears throat> Bardzo fajne urządzenie, świetnie się sprawdza. Z tego co wiem, jest dostępne tylko dla tej wersji konsoli to urządzenie. Dobra, wyjdźmy sobie z tego exit i przejdźmy do jakiejś gry. Zobaczcie, mamy tutaj e, bardzo dużo gier, które były dostępne e, na e, automatach arcade. King of Fighters wszystkie. Zobaczcie, dziewięć cztery dziewięć pięć do dziewięć dziewięć w zasadzie. King of Fighters. Ja jestem cienki w bijatyki, ale włączmy. Te gry normalnie ładowały się w około między trzydzieści sekund a minutę, a tutaj mamy to raptem, nie wiem, cztery pięć sekund to trwało. Zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Oczywiście easy, bo jestem rzadki. Wybierzemy sobie co? People Republic of China? Nie. A, Angolami pogramy. No, działa to z taką prędkością akceptowalną, bardzo fajną. O Jezu, co ona zrobiła? O matko. Ale dostanę baty. Jeszcze, żebym ja to wiedział, jak ja to zrobiłem.
I z dupy. Strzał z dupy tak zwany. Widzieliście? Dobra. Wyjdźmy stąd. Nie róbmy lipy. Nie potrafię grać w bijatyki, od razu mówię. Metal Slug. Zobaczmy, jak chodzi Metal Slug. Metal Slug oczywiście chyba wszyscy znają. Gra w tamtych czasach chyba nie była dostępna na żadnej innej konsoli, z tego co pamiętam. pięć kredytów. Arcade. No dobra, zrobimy arcade. Zobaczymy, jak chodzi. Jak widzicie, urządzenie działa, działa bardzo fajnie. Bardzo szybko to chodzi. A, tu się schodzi. No, w tamtych czasach mieć dostęp do takiej gry w domu to naprawdę niewielu sobie mogło pozwolić w naszym pięknym kraju. Ale w dziewięćdziesiątym czwartym roku wchodzi PlayStation i zamiata, i zamiata. Nikt już nie chce grać w takie tytuły, podejrzewam, bo każdy patrzy już tylko i wyłącznie na tytuły trzy D, gdzie wiadomo, Sony PlayStation pozamiatało. Jest to w mojej kolekcji konsol jedna z ciekawszych pozycji. Postaram się zaprezentować moją kolekcję konsol niebawem. Tak, będę sobie podpinał wszystkie po kolei. Może naprzemiennie z komputerami, zobaczymy. Także widzicie, konsolka fajna, można się pobawić, tytułów sporo, ładuje się szybko, nic tylko grać. Słuchajcie, nic tylko grać. Naprawdę polecam. Polecam takie rozwiązanie, możecie sobie wsadzić, nie jest, wymaga trochę lutowania. E, Trochę precyzyjnego lutowania, bo tam na jednym układzie trzeba podnieść ścieżkę, się wlutować kablami i do nóżki, i do ścieżki to odizolować i tam polutować jeszcze parę innych rzeczy. Natomiast jest to do ogarnięcia. Przeróbka fajna. Zapominacie o płytach. Wszystko działa tak jak powinno. Ładuje się szybciutko. Naprawdę, naprawdę warto. NeoGeo C D, konsola chyba trudno dostępna na rynku europejskim, ale, ale fajna, naprawdę fajna. Z punktu widzenia kolekcjonerskiego jest, jest, jest super. Możliwość pogrania na oryginalnym sprzęcie Neo Geo w, w coś takiego jak Metal Slug to jest, to jest naprawdę fajne. A, jeszcze miałem wam pokazać tutaj pod przyciskiem D, czyli pod niebieskim przyciskiem na padzie, tutaj pod niebieskim przyciskiem wchodzimy sobie, wchodzimy sobie do menu C D <clears throat> i gdybyśmy mieli grę oryginalną, możemy tak samo bez problemu wsadzić sobie oryginał i odpali nam się z płyty. I to jest rozwiązanie o tyle fajne, nie tak jak chociażby w Sedze Dreamcast, że musimy wyrzucić, wywalić napęd C D, instalując G D M-u. Tutaj czegoś takiego nie mamy. Tutaj mamy i możliwość korzystania z płyt, i możliwość korzystania z karty S D. I to jest fajne. A tutaj <clears throat> mam cały czas wsadzoną tutaj tą mega porysowaną moją płytę, której broń Boże nie oszczędzam, a która pozwala mi sprawdzać jakość lasera w napędach. No i zobaczcie, pomimo tego, że ta płyta jest tak strasznie porysowana, działa. Good, good, zupa good. Dobra, bo mnie zbanują. Good, good, zupa good. Laser zupa good. <clears throat> Tyle. Tyle odnośnie NeoGeo C D. E, polecam. Fajna sprawa. Trzymajcie się, na razie.